Tage, wenn ich dich Rosamunde, ich denke jede Stunde, die Wunder erfahren, ich ihre Lippen, und wenn Freude lachen, möchte ich alles machen, sie war so Aber heute ja, hab ich ja genug dafür. Ich trage einfach vor sich hin und sag ich verliebt ich bin. Sag wieder noch nein, egal, denn ich war nicht aufeinander war. Ich gehe einfach in den Nacht und sage ihr nicht meinen Schatz. Rosamunde, schenk mir dein Herz und dein Ja. Rosamunde, frag doch nicht, sie Mama. Rosamunde, glaub nicht, dass ich bin dir treu. Wenn du von der Rosamunde, mein Herz gerade noch frei. Möchte ich noch haben und gleich noch zu werden, ich möchte noch so gerne, wie andere es machen, verloren als Wachsen, lebe ich viele Nähe, doch weiß ich nicht, ich sehe, was ich noch ein Wachsen. Aber heute werde ich so wie ja, lebe hab ich ja genug dafür. Ich trage einfach vor sich hin und sag ich verliebt ich bin. Sag ich dann noch nein, ist es egal, denn ich weiß nicht aufeinander kann. Ich gehe einfach in den Nacht und sage ihr nicht meinen Schatz. Rosamunde, das ist das Herz und dein Ja. Rosamunde, das ist die Mama. Rosamunde, das ist nur ich bin dir treu. Denn du von der Rosamunde, ich kann Herz gerade noch frei. Rosamunde, schön ist das Herz und dein Ja. Rosamunde, das ist die Mama. Rosamunde, glaub nicht, ob ich bin dir treu. Denn du von der Rosamunde, mein Herz gerade Noch sein. Ganze Stunde Rosamunde, aha, man ja denn noch sein.
Bardzo dziękujemy, zespoły zostają, a ja proszę szefa o kilka słów.
Szanowni Państwo, te trzy piosenki, które zespoły zaśpiewały, które brały udział w konkursie, one nie są piosenkami na wielki festiwal, są to piosenki, które wspólnie mają nas zabawić. A że się bawimy przy wszystkich melodiach, przy wszystkich piosenkach, tym bardziej jury wybrało z występujących trzech zespołów jako pierwszą nagrodzoną piosenkę za artystyczny wyraz, o również za słownictwo i za piękny dźwięk tej melodii zespół Morawa.
Zapraszamy, zapraszamy do nas przedstawiciela, zapraszamy.
Symboliczny puchar jest to symbol, żeby zachęcić tenże zespół i inne zespoły do uczestnictwa w przyszłym roku, już w szóstym że naszym spotkaniu, i oby bogactwo piosenek międzynarodowych, niemieckich i innych było bardziej bogate aniżeli dzisiaj. Wszystkiego najlepszego życzę zespołowi. Dla dwóch zespołów, które również występowały tutaj w chwili, także zostają przekazane słodycze w dowód oceny, w dowód uznania i w dowód sympatii, że z jednym z zespołów spotkałem się już kilka razy i jest mi bardzo miło, że dzisiaj goszczę Antonówki również tutaj u nas, bo myśmy gościli wcześniej jako zespół Pomyślanki, jako zespoły nasze ze szkół, z gimnazjów na festiwalu w Ostródzie i w Olsztynku. I dzisiaj mam tą przyjemność, że przynajmniej z satysfakcją ten kosz ze słodyczami tutaj naszym pięknym dziewczynom zespołu Antonówki wręczam.
Antonówki też tak wszystko jedno i zespołu Banta, tylko my żegnamy.
I także dla zespołu Wrzosy Band, także słodycze i także serdecznie dziękuję i polecamy się na przyszłość.
A my, proszę Państwa, ponieważ zespoły odjeżdżają, chciałabym, żebyśmy tak po zespołowemu ich pożegnali. Gorące brawa! Dziękujemy serdecznie i do zobaczenia, myślę, w przyszłym roku.
My jeszcze się zobaczymy, my jeszcze się zobaczymy, kochani. Chwileczkę.
Kochani, żegnamy te zespoły, które już odjeżdżają.
Proszę Państwa, my bawimy się dalej i teraz przed Państwem zaprezentuje się zespół.